Narysuj prostą o nachyleniu -2 przechodzącą przez punkt o współrzędnych 4, -3. Mamy tu interaktywne zadanie z portalu Khan Academy, w którym musimy umiejscowić dwa zielone punkty leżące na niebieskiej linii, tak żeby prosta odpowiadała treści zadania. Zatrzymajcie teraz wideo i nawet jeżeli nie macie teraz dostępu do portalu i do tego zadania, zastanówcie się, jak podejść do tego zadania. Możecie też na kartce papieru narysować rozwiązanie. No to po kolei. Wiemy, że prosta przechodzi przez punkt o współrzędnych 4 i minus 3. To chyba ta łatwiejsza część zadania. Współrzędna x równa 4, współrzędna y minus 3. Od początku układu współrzędnych o 4 w prawo i o 3 w dół. Gdzie umieścić drugi zielony punkt? Do narysowania prostej potrzebne są dwa punkty. Wskazówką jest nachylenie prostej albo współczynnik nachylenia prostej wynoszący minus 2. Można tak, że zaczniemy od punktu, który wiemy już, że leży na prostej i współczynnik nachylenia równy minus 2 mówi nam, że jeżeli do współrzędnej x tego punktu dodamy 1, to współrzędna y zmniejszy się o 2, czyli tu leży kolejny punkt należący do prostej. Jeszcze raz, x zwiększamy o 1 z 4 do 5, y zmieni się o minus 2, czyli zamiast minus 3 będzie minus 5. I gotowe, narysowaliśmy odpowiednią prostą. Można też zrobić to inaczej, na przykład jeżeli nie mamy miejsca na wykresie i nie możemy przesunąć się w prawo i w dół. Można odwrotnie. Współczynnik nachylenia równy minus 2 oznacza, że jeżeli x zmniejszymy o 1, to y zwiększymy o 2. Bo współczynnik nachylenia to różnica y przez różnicę x-ów, dwóch punktów, czyli albo dodatnia zmiana współrzędnej y o 2 i ujemna zmiana x o 1, albo inaczej, dodatnia zmiana współrzędnej x o 1 i ujemna zmiana y o 2. W każdym z tych przypadków otrzymujemy tę samą prostą. Ta prosta to ta sama prosta, co za pierwszym razem, kiedy x zwiększyliśmy o 1, a y zmniejszyliśmy o 2. Każdy z tych dwóch sposobów daje ten sam wynik.